Cześć widzki i widzowie, w dzisiejszym odcinku w całą godzinę nauczymy Marysię y, lepszego P V P, ponieważ jej się przyda. Y, w jeden szesnaście za dobra nie jest, więc y, no, w jeden osiem jeszcze, więc gramy na jeden dziewiętnaście y, P V P.
Więc gram na jeden dziewiętnaście, dokładnie. Wita Witajcie widzowie.
No.
Witajcie, siema.
I sp- spróbuję ją coś w godzinę nauczyć. A jak mi się uda, to pod koniec zagramy razem z kolejnego duela i no. I zobaczymy, czy się polepszyła, czy nie.
No.
Raczej będziemy grali wszystkie tryby. No więc przechodzimy do odcinka.
Ale
A więc pierwszym trybem będzie takie jakby U H C, tylko że z siekierkami i takie E Q. No to stój, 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 nie bij mnie. Stój. Czy ty? Ty lewitujesz, pomogę ci. O, już nie lewitujesz.
No nie lewituję.
Dobra.
No.
Uczniu, uczniu, uczniu mój drogi. Stój w miejscu.
No.
Po pierwsze, jak mamy siekierę, to musi się ła-, załadować, żeby krytować. Zejdź tutaj, chodź. Co nie?
Oj.
Yy, no. I musimy ją załadować, żeby skrytować. Co nie?
Mhm, mhm.
Jak mamy tarczę, weź tarczę. Weź tarczę, tarczę weź.
Ha.
To, yy, no, to yy, siekierką też się tarczę bije i można potem bić mieczem.
No.
No.
A ja cię biję tym.
Stój.
No, stoję.
Dokładnie. A więc w tym trybie polega na to, żeby szybko manewrować tą siekierką, szybko podlewać lawą i ogólnie zabierać przeciwnikowi wodę tak, żeby nie miał. <clears throat> Zróbmy źródełko y, dla treningu. No, a więc wszystko już wiesz. Teraz y, szybkie techniki dla tarczy dla początkujących. Patrz, chodź, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No.
Patrz, trzymasz tarczę, skaczesz i klikasz w drugi przycisk, żeby y, jak właśnie jak mnie hitniesz i zbijesz mi tarczę, to ja cię od razu krytuję, co nie?
O kurde. No, masz włączony czat, mam nadzieję.
Yy, zabluruję. <laughs>
Jezus Maria.
Dobra. Ogólnie jak na trybach, gdzie masz więcej gapów, to warto jest zjeść dwa na początku rundy, żeby no, y, mieć szybką re-, no, regenerację. I ogólnie warto zabierać przeciwnikowi i lawę, i wodę, tak żeby nas nie mógł więcej podlewać.
O!
Yy, no.
O!
A więc teraz gramy po tych szybkich naukach. Najedz się, najedz się najpierw, najedz się najpierw, idź tam.
Ha. No puść, zostaw mnie, przestań mnie bić.
Masz jednego gapa, bo ty zjadłeś chyba dwa. To weź sobie.
Dziękuję. To od razu zjem.
Czekaj, daj mi się najeść. Dobra. No i po wszystkich naukach, które ci teorii powiedziałem, możemy się klepać. Lecimy.
Boże. Jak już masz trochę za sobą teorii, to naciągnij sobie kuszę na start i uczymy się dalej. Jak... Stój. Stój. Trzymaj tarczę. Trzymaj tarczę. Jak ktoś tak dookoła ciebie ska- stój przy mnie, tak jak cię uczyłem wcześniej z tym klikaniem, nie? To żeby się obronić na to klikanie, żeby to nie trwało dziesięć lat, jak jest... Chodź tu. Jak jesteś bardzo... No, trzymaj ta, tak jak ja, tak jak ja. Jak jesteś tak blisko z przeciwnikiem, to skaczesz mu za plecy i walisz kryta w plecy. Rozumiesz? Czyli próbuj teraz ty. Skaczesz mu za plecy i walisz kryta. No teraz to ja cię mogę krytować.
O kurde. O kurde.
No, coś ci nie pykło. A więc teraz przetestujemy to skakanie za plecy, więc chodź tu i testuj.
To tak.
No, trzymamy się tak tarczami. Ale nie, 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 nie masz tak latać jak powalony. Tylko, czy powalona, jak tą woli. Tylko masz, jak tak trzymasz się i stoicie w miejscu, to skoczyć i pyk. Tylko mi coś nie wyszło. No ale przetestuj to. No chodź tu, no dajesz. No to teraz to mi tarczę zbiłaś.
Ajdź.
I łuku tak się nie używa. Zaraz ci pokażę, jak się używa łuku. Udajmy, że mnie gonisz.
No, czekaj. Ja ciebie, tak? Dobra, uciekasz?
No.
No.
Ty mnie. I,
To czekaj, y, może zacznijmy to tak, że będę od tyłu, od początku, no.
i możesz mnie krytować, nie?
No.
No i mnie gonisz.
No. Oż kurde. Oż kurde, dobry jesteś.
No i ja teraz mogę się zhealować, bo ty jesteś daleko.
Ej, strzały mi się skończyły.
Mi też. Weź sobie przygotuj siekierę, jak ktoś cię bije z miecza, a ty masz tarczę.
Oż kurde, nie wyszło mi.
Dobra, masz teorię za sobą, lecimy kolejny tryb.
Dobrze.
W Minecrafcie możesz bić kogoś z trzech bloków. Y, Tu macie w prawym y, e, tym rogu ekranu y, i z ilu bloków bije. Nie bij mnie. I widzicie dwa cztery osiem, dwa cztery osiem, dwa osiem dwa.
Chciałam przetestować. No, pilnij mnie.
Po pierwsze, nie spam z tego miecza jak o tak, bo to ci nic nie daje.
Stoję.
Tak to możesz na jeden osiem.
No sorry, przyzwyczajenie, no.
No, nie, masz tak nie spamić właśnie.
Już, już, no.
No. No. Tak jak już wiesz, z trzech bloków można. Jak kogoś tak krytujesz i tak go strefujesz, jak ja ciebie teraz, no, to ogólnie mu się y, wyłącza ten.
No.
Stój. To mu się wyłącza speed, czyli z kontrolem jak biegasz, nie?
No.
I to się trochę blokuje. I żeby to odblokować, możesz shiftnąć, możesz się cofnąć, możesz skoczyć i y, jeszcze, no, i w sumie tyle.
No to pokaż, pokaż strefę. O kurde.
No i uciekasz teraz. No, chodź tu.
Siup z miecza, no. Ja zawsze tak biję.
I posłuchaj dalej. Miecz ogólnie może krytować, nie? Czyli jak podskoczysz, to walniesz tak i w połowie lądowaniu możesz skrytować. Ale słuchaj mnie, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
No, no, no.
No, nie bij mnie.
No.
Uderz mnie z łapki. W sensie nie zawsze to się udaje, ale jak się klepiecie tak ogólnie, no to hitnij mnie jeszcze raz. Ale nie skryta, normalnie. No. Jeszcze raz. I widzisz, jak mnie hitniesz, to ja ci mogę od razu zawalić kryta.
Kurde. A teraz pokaż, pokaż.
No, to hitnij mnie. Widzisz?
No, teraz ty dawaj.
No, ale musisz tak się to wykontaktować.
Kurde, nie wyszło.
No dobrze, brawo, brawo. Jesteś super uczniem. A, no.
<laughs>
A więc, y, no. I ogólnie, jak ci pokazuje się ten paseczek, to nie zawsze to jest prawda, możesz uderzyć trochę wcześniej.
Mogę, mogę zobaczyć?
No, no. To żebym ja cię mógł tak krytować z pleców, to, bo teraz mamy akurat diamentowe, ale jakbyśmy mieli netherite'owe, to byś mi nie uciekała i ja bym cię ciągle tak mógł w plecy krytować.
No, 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 no. Daj mi się zregenerować.
Podobnie jak teraz, nie?
No, no zostaw. No, muszę się zregenerować. Jaki to jest limit czasu?
Yy, nie ma. No, a więc yy, to zrozumiałaś i teraz dalej. Jak chcesz kogoś stresować, Boże, stresować, Strefo- stresować też.
<laughs>
Strefować, to musisz chodzić na boki, żeby cię nie umiał trafić, bo yy, ma zeza.
Czekaj, że A E, W A S D?
No.
I się cofać do tyłu, robić S-tapa. Bo jest W-tap, S-tap, Shift-tap. Uderzasz kogoś, bo ktoś dostaje noka i idziesz do przodu. Tylko jak ktoś naparza tak jak ty, to tak się W-tapa nie da zastosować. I dlatego musisz różne taktyki w trakcie meczu zastosowywać. I jak ktoś ma zeza tak jak ty, to cię nie będzie trafiał, jak się ruszasz na boki. Rozumiesz?
Czekaj, co? Jezu, jaką ja mam zbroję zbitą.
No, a więc teraz możemy grać. No. Więc yy, trze- dużo praktyki, co najważniejsze.
A idź. O, to to z tym będzie problem.
Dobra. No to w miarę teorię masz, co nie?
No.
Z tych dwóch trybów, mieczyki i siekierki. Teraz omówimy krysztale. Proszę Państwa, krysztale.
Ojeju.
Najważniejsze w kryształach jest to, jak sobie ustawisz ekwipunek. Poty nie są aż takie ważne. Ważne, żebyś miała w ekwipunku miecz. Yy, albo nie musisz mieć go wcale, jak chcesz grać tylko na krystal, kryształy. Yy, no. I ankorów też cię nauczę używać. Warto mieć, yy, le, no, mieć w, jak jesteś początkująca, w swoim ekwipunku totem, bo możesz szybko sobie przejechać na pasek i dać F, co nie? Ale jak jesteś zaawansowana, to klikniesz sobie ekwipunek i zmienisz totem po prostu F, co nie?
A pytanie.
No.
Jak staniesz tutaj na tym. No. A!
Nie stajesz tak.
Co to miało być?
Nie stajesz tak. Dobra. Y, no, ogólnie nie stajesz tak, bo jak stajesz na podwyższeniu, to cię zabiją. O, widzisz, zostały mi cztery serca.
Jesteś.
A więc dalej. Jak już widzisz, że jesteś w głupiej sytuacji, jesteś na takim podwyższeniu, to rzucasz perłę za kogoś, pychasz go i go bijesz. Co nie? Ż- czyli musisz za kogoś, stawiasz mu obsydian i bijesz, co nie?
Hmm?
Jak chcesz używać ankorów, to musisz sobie postawić blok, żeby cię to nie uderzyło.
No.
Czyli robisz coś takiego, pyk, pyk i walisz, pyk, pyk, walisz. I ogólnie jak chcesz zastosować tak szybko ankora, żeby szybko go wybuchnąć, co nie?
No.
Mówiłem ci, że tak nie stajesz. Yy, no. To jak go chcesz tak szybko użyć, to sobie po prostu daj.
Już, już, bo mi wszystkie totemy zużyjesz.
No to pierwszy pasek, w sensie z ankorami, no to ankor, glowstone i gapy, bo gapy to nie perła, to nie kusza i się nie zepsuje.
Czekaj, jeszcze raz, jeszcze raz. Yy, jeszcze raz.
Dalej mówiąc, jak masz wybudowany teren, tak jak ci mówiłem, jak na przykład ten, i widzisz, że jesteś w słabej sytuacji, to y, musisz się tepnąć za przeciwnika i zrobić mu tak.
No.
No. To przetestujmy to, wykop to.
Stójmy.
I jak widzę, że jestem w takiej sytuacji, co nie? I ty na mnie idziesz, to ja rzucam sobie perełkę za ciebie i ciebie biję.
No.
Co nie? A teraz ty przetestuj.
No, jasne.
Ty jesteś w słabej sytuacji, idź tam do rogu.
Gdzie?
Tam.
Tu?
No. I No i dobrze, bardzo ładnie. I mnie wpychasz, y, ja przychodzę i kryształ. Brawo, brawo, tak jest, o to chodziło. Dokładnie. A teraz ja cię robię, bo właśnie stałaś i popełniłaś największy błąd.
No ja chciałam ciebie zagonić na to.
Dlatego ma... A więc teraz Marysia wszystko, co się dowiedziała, chce, zamierza, mam nadzieję, wykorzystać, więc y, bardzo w nią wierzymy y, i lecimy.
Czemu?
I ogólnie to tak nie skacz, bo ja ci mogę zrobić combo i ci postawić kryształa. Lepiej jest tak robić. No i się chyba nie nauczyłaś używać perełek.
Czy ja zginęłam z totemem?
Tak, bo ci wysadziłem kilka kryształów. Jest tryb, który polega na tym, że masz po prostu wszystkie jakby, no, klepy połączone z takim U H C trochę. No i musisz wygrać. Tak, łuk jest podpalający i strzały ci się tutaj kończą, masz mało strzał. Mm, no i w sumie tyle, wszystko wiesz. A więc gramy. Tutaj warto jest krytować, bo masz netherite'owy miecz.
A tu siekiera jest?
No jest, mogę dlatego ci zbijać tarczę. Co się stało? Czy ty zginęłaś? Ważne tu jest, żebyś wypiła poty na starcie, to ci głęboko radzę.
Tu są poty. Dlatego ty mnie tak mocno biłeś.
No, na strękwie cię biłem. Tarczuj, zawsze tarczuj. Tutaj się bije głównie z miecza, bo miecz zadaje tutaj więcej obrażeń niż siekiera, bo siekiera jest słabsza, a miecz lepszy. No i miecz szybciej krytuje niż siekiera i siekierę tutaj używasz, żeby zbijać tarczę osobnikom. Tutaj możesz zjeść gapa na start, weź sobie na pasek totem, żeby jak uciekasz, to może ci paść totem, bo dodasz go sobie do ręki.
Dobra.
Masz tu także kobłęby, żeby zakobłębować i go bić, albo żeby uciec, zakobłębować i uciekać i się wyhealować.
A przyda mi się ten miecz z knockbackiem?
Z knockbackiem? No jak chcesz uciekać, to tak, ale to wtedy go sobie zmieniasz, używasz i orasz. I znów zmieniasz. Czyli pyk i uciekłem, co nie? Albo jak chcesz uciekać z kobłębów i ktoś cię krytuje w kobłębach, to też się przydaje. No. A teraz jak już znasz wszystko, to możemy ten. No i ogólnie, żeby zniszczyć kobłęby, to używasz wody, albo po prostu kobłębujesz sobie główkę, żeby cię nie krytował, ale wtedy może ci zrobić nogi i cię krytować. Co nie? Rozumiesz? Rozumiesz. No to gramy.
<clears throat> No. Mogę zjeść coś?
Mm, no to jak chcesz coś zjeść, to musisz się wytepać perełką. Ustawiasz sobie ekwipunek, jak tam chcesz. Ja sobie perły wywalam, bo nieczęsto ich używam, po prostu i mi są niepotrzebne. Ale to jak tam kto woli. Warto jest też na tym trybie, jak jesteś dobry, zjeść koksa na początku. Dobrze, ładnie się tarczujesz, ale musisz się więcej tarczować. A siekierki nie używaj, tylko krytuj z miecza. I jak masz loła, to uciekaj. Musi, masz loła, uciekaj. Tylko nie możesz tepać perły na pół serca, bo zginiesz. I ogólnie jak kogoś masz już w kobłębach, to warto jest go strzelić z łuku, albo jak się po prostu bijecie, to warto jest go strzelić z łuku. I teraz powinnaś już jeść, albo sobie zmienić na totem, bo zaraz zginiesz. No, ładnie się schilowałaś.
O! Oh shit. Ajdź. Ale nawet dobrze mi szło.
No, polepszyłaś się.
Także ten. Jeżeli chcecie jeszcze więcej fun faktów, to piszcie w komentarzach.
Oczywiście. A właśnie, miałem polecić twój kanał R M M D. Zapraszam, robi piękne arty Marysia.
Będzie link w opisie.
Nie wiem, czy będzie, ale jak mi się zechce dać, to raczej będzie.
Będzie. Będzie. Jak będziesz to montować, to o to zadbaj.
Czy jak? O, i koniec czasu. No to dokończmy tą rundkę.
Mm. Daj mi wygrać! Daj mi wygrać!
Nie.
Daj mi tę satysfakcję!
O fuck, o fuck, o fuck. O. <laughs> Nie, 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 nie. Nie ma tak łatwo.
Co ty? A, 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 a. A.
Ale powiem ci, że nadal nie użyłem ani jednego gapa.
Czekaj, co?
Ale już skrytujesz. W sensie spamisz z miecza.
A, ja, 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 ja.
Mogłaś się schylować. Dobra, a więc ostatni pojedynek. Ostatnia finałowa runda, proszę państwa. Czy Marysia wygra na diamentowe sety?
Moje świnki postanowiły się odezwać.
Healuj się.
Moja myszka umrze po tym pojedynku.
Ostatnia próba wygrania ze mną masz. Ostatnia, ale ładnie krytowałaś. Nauczyłaś się czegoś.
Hell no. Czy ty straciłeś seta?
O fuck. <laughs>
<laughs> Czy ty straciłeś... Nie!
No nie. Nie.
Wygrałam!
Bo zdjąłem seta, no gratuluję.
Wygrałam, widzowie! Mamy to!
Bo zdjąłem seta, no.
Mamy to po godzinie nauki!
<laughs> G G, G G. No.
G G! Po godzinie nauki się nauczyłam!
Ty jesteś na moim hubie, to się pożegnamy. Jesteś na hubie, czy cię nie ma na moim hubie?
Jestem na hubie. Witaj.
A, a.
Ej, ej, ej. Tutaj jestem.
To cho, chodź, idziemy się pożegnać z widzami.
Chodźmy tam.
Chodź tu. Piękna sceneria. Chodź tu do mnie.
Strzał w głowie.
Nie gryzę. Chodź, chodź.
<laughs>
A więc dziękujemy widzowie za oglądanie. Y, Marysia się coś nauczyła. Y, Ja nauczyłem się słownictwa. Y, No, a więc y, no, do zobaczenia w następnych odcinkach. Y, Postaram się, żeby to było za trzy tygodnie, nie jak y, z- dzisiaj za miesiąc. Y, no i postaramy się więcej shortów wrzucać, no. Masz coś do, do powiedzenia?
No i pamiętajcie, żeby też wejść na mój kanał z artami.
Tak.
Nie zasłaniaj mnie.
No.
Tak, wejdźcie, będzie link w opisie, mam nadzieję.
Dokładnie. Miejmy nadzieję, nie wiem, czy załączę, czy będę pamiętał.
Tutaj też mam, zapomnij go dodać.
No, dokładnie.
Nie zapomnisz?
Nie zapomnę.
Tak, no, to żegnamy się. Pa, pa.
Pa, pa!
Pa, pa.